Trening skokowy z Karmelkiem. Już go osiodłałam, wyczyściłam. No i co? Będziemy skakać. Odpinam od niego uwiąz. Daję wodzy na szyję. I go biorę. Chodź, chodź Karmel. Co, siadam do niego i sobie stępujemy. Tego nie będę wam nagrywać, bo już milion razy widzieliście mój trening. Tutaj tylko sobie drążki na kłus zostawię. Mam niestety dzisiaj tylko jedną przeszkodę, bo kosiliśmy trawę, więc będziemy się obsługiwać tą jedną przeszkodą. Mojego stępa wam nie będę nagrywać, bo jeszcze muszę i powerbanka jeszcze trzymać i jeszcze Karmela muszę trzymać. Boże, Karmel, co ci się z krzywą dzieje? No masz bezwędzidłowe dzisiaj, bez, bezwędzidłowe masz, Karmel. Co mi się wygłupiasz? Dobra, idę odłożyć telefon i do was wrócę, jak zacznę usuwać. Dobra, kochani, ja chyba sobie już zaczynam lecieć kłusem. Przestraszył się suwa. O pryt. Wytknąłeś się. Prrt. Teraz się nie strasz. No, dobry konik. Dobry konik. Tak. Wrócę do was, jak zacznę galopować. Prrt. Zaczniemy sobie, myślę, że galopować. Dobry koń. Idziemy sobie na kawaletkę, która miała być na kłos, ale jednak będzie na galop. Więc tak, dobry koń. Dobry konik. Myślę, że już więcej go nie będę męczyć, bo dzisiaj już mam trzy treningi ujeżdżeniowe.
Jeden skokowy, ale takie duże skoki. To była potęga skoku, ale niestety wam nie nagrałam. Ujeżdżeniowy też wam nie nagrałam. Dzisiaj to już jego, jest jego trzeci trening, więc chyba już go nie będę męczyć. I na następny dzień, czyli jutro, tak, jutro będzie teren nagrany, ale jeszcze będę musiała zrobić zadania od mojej koleżanki. Więc czekam na ups, wyślę i będziemy robić te zadania. No mam nadzieję, że Karmel się nie wkurzy.